No jasne, no jednak być na boisku i czuć te emocje, wiadomo, to jest kompletnie co innego, mimo że dzisiaj no, ten mecz naprawdę był ciężki, bo, bo z tak przyjmującym zespołem i praktycznie który się nie mylił na swojej pierwszej piłce, no to było ciężko grać, zresztą to było widać, że graliśmy punkt za punkt i potem, e, potem tak naprawdę no, liczyła się zagrywka, no bo kto zagrywał, ten wygrywał, no nie oszukujmy się. E, ale cieszę się, cieszę się, że mimo wszystko, że zagraliśmy pięć setów, ja się cieszę, że zagrałem te pięć setów, bo dla mnie to jest w tym sezonie naprawdę dużo. W sensie dużo, że, że, e, że byłem na boisku tyle czasu, o tak. No właśnie tak się teraz zastanawiam, że chyba nie, że to chyba była moja najdłuższa seria, jeżeli chodzi w ogóle bycie na zagrywce, no bo wiadomo, że, że ja zagrywałem, ale my też fantastycznie graliśmy na bloku i na, na obronie. I tak się akurat złożyło, że, że to było przy moim serwisie i no, no nie, chyba nie miałem takiej, takiej serii, żeby się zdarzyło, że tyle razy zagrywałem. Znaczy, wydaje mi się, że z Patrykiem mieliśmy kompletnie inne nastawienie ze względu na to, że to była dla nas okazja po to, żeby zagrać, tak? I my trenujemy razem, wiadomo, obok siebie na, na treningach w tym drugim zespole i nam było o wiele łatwiej jakby ze sobą się komunikować i no przede wszystkim czucie tak zwane boiskowe było inne, tak? Eee, dobrze się rozumiemy, wspieraliśmy się cały czas, generalnie jako zespół wspieraliśmy się cały czas w tych trudnych momentach, bo tak naprawdę no w wielu sytuacjach tego meczu mogliśmy po prostu sobie, no nie, nie że odpuścić, ale no z, po prostu puścić ręce w dół i powiedzieć, no kurczę, jak oni dobrze grają dzisiaj, tak? Ale trzymaliśmy się, pomagaliśmy sobie i, i ja się bardzo cieszę, że miałem okazję zagrać. Mówię, te pięć setów, wiadomo, że dla chłopaków, którzy są na boisku cały czas, no to, to jest dodatkowe jakieś tam obciążenie, ale teraz będzie na pewno tak manewrowany trening, żebyśmy, żebyśmy się zregenerowali odpo- odpowiednio i, i, no i zagrali. A co do, co do pytania, no to mm, no takie sytuacje się zdarzają. No nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć, tak? Akurat była taka sytuacja, że Urosz nam wypadł przed, przed meczem. My jesteśmy po to, żeby właśnie wejść i tą lukę wypełnić, tak? Eee, I wydaje mi się, że nam się to udało. No, wydaje mi się, że akurat przypadek. Eee, jednak wiadomo, że we własnej hali się gra totalnie inaczej. Ja z tego co pamiętam też meczu z Lubinem miałem okazję zagrać od początku. Tamten mecz mi kompletnie nie poszedł i chciałem się na pewno zrehabilitować też, też sam dla siebie. I, no i to wykorzystać tą szansę, którą no, miałem w tym sezonie i e, chciałem ją po prostu wykorzystać i pomóc zespołowi, żebyśmy zeszli z tego meczu zwycięsko.